Witajcie na moim kanale Pani Ania z Radomia. Dziś mam dla Was nieco inną opowieść. Jeśli myślicie, że w naszym mieście nic się nie dzieje, że prawdziwe historie są tylko w książkach, to nie możecie się bardziej mylić. Rzecz działa się na północy miasta, na rozległych łąkach nad rzeką Mleczną. Dla kogoś, kto lubi piesze wędrówki, dosłownie rzut beretem od Michałowa, północnej sypialni Radomia. To był ciepły jak na listopad, lekko mglisty poranek. Młody, niemal pełnoletni chłopiec, nazwijmy go Paweł, wyruszył tuż po świcie, a świt w listopadzie nie wyrywa się zbyt wcześnie, a więc wyruszył ze swoją dzielną przyjaciółką na czterech łapach, nazwijmy ją Foxy, ze względu na jej duże, sterczące jak u lisa uszy, na poranny spacer. Park na Michałowie znają już jak własną kieszeń. Nawet łąki za osiedlem obeszliby z zamkniętymi oczami, korzystając więc z bezwietrznej pogody, postanowił pójść wzdłuż rzeki Mlecznej, daleko za zabudowania miasta. Droga była przyjemna, stojąca wysoko latem trawa leżała teraz uśpiona przed nadchodzącą zimą, dzięki czemu nie trzeba było się przedzierać przez jakiekolwiek zarośla. Od czasu do czasu, to tu, to tam leżały powalone drzewa lub gałęzie, które z łatwością omijali. Szli już dobre 3 kwadranse. Paweł dał krok na stertę gałęzi, zbyt szeroką, by ją ominąć, i nagle poczuł i usłyszał łamiące się pod nim gałązki, a noga wpadła mu w dziurę aż po kolano. Przestraszył się, a i Foxy wystraszyła się o jego bezpieczeństwo i poszczekując podbiegła bliżej, by rozeznać sytuację. Paweł powoli wykaraskał się z pułapki, otrzepał spodnie, odetchnął głęboko z ulgą. Uf, nic się nie stało, pomyślał i zaczął iść dalej. Nie uszedł zbyt daleko, gdy usłyszał za sobą jakiś szmer, jakiś trzask. Obrócił się, a z owej sterty gałęzi, które okazały się być żeremiami, wykaraskał się duży bóbr. Paweł poczuł się niekomfortowo. Złapał Foxy, która już szykowała się do potyczki, przytulił ją mocno do ramienia i przyspieszył kroku w nadziei, że to uspokoi zwierzaka i wróci skąd przyszedł. Naiwny. Bo kiedy tylko się obejrzał, mało że bóbr nie odpuścił, to stanął na tylnych łapach, rozpostarł ramiona ku niebu, a wyrost jego pyska był tak wściekły, że Paweł pomyślał tylko, że to nie bóbr, a bestia. I rzucił się na południe, by jak najszybciej umknąć przeznaczeniu, jakie szykował mu za zniszczenie jego domu ów potwór.
To tylko bóbr, myślicie? O nie, to ogromny i wściekły bóbr, a wokół ani żywej duszy. Paweł biegnie jak oszalały, Foxy wyrywa się, by pokazać tej kupie futra, z kim zadziera. Bóbr przyspiesza i nie myśli odpuścić. Paweł wbiega do lasu z nadzieją, że bóbr da spokój z dala od łąki, obraca się, by sprawdzić sytuację, wpada na korzeń i leci jak długi na ziemię w ułamku sekundy, myśląc, żeby tylko nie upaść na psinę, żeby tylko jej nie wypuścić. Udało się. Natychmiast się podnosi i nie wierzy własnym oczom. Ta wściekła, brązowa masa futra cały czas biegnie, a dystans, jaki udało mu się stworzyć dotąd między nimi, niebezpiecznie maleje. Zrywa się więc i dalej biegnie, jakby jego życie od tego zależało. A może i zależało. Przebiegli już ponad kilometr. Chłopak powoli zaczyna czuć zmęczenie. W oddali widzi między drzewami zabudowania, co przynosi mu pewną nadzieję. Choć zdaje sobie sprawę, jak to jeszcze daleko. Biegnie dalej. Oddech szybki, serce wali jak młotem, milion myśli przebiega mu przez głowę, Foxy nie daje za wygraną, wciąż szczekając jak opętana. Gdyby tylko mogła się wyrwać, gdyby tylko mogła mu pokazać, gdzie raki zimują. Jednak Paweł trzyma ją z całej siły. On wie, co takie zęby robią z wielkimi drzewami, a co dopiero z tak małym, choć niezaprzeczalnie odważnym psem. Z oddali na horyzoncie zaczęła wyłaniać się sylwetka szpitala wojewódzkiego. Paweł, rozpoznawszy ten morsko-zielony zarys, postanowił skręcić w jego stronę. Jedyne, o czym mógł pomyśleć, to że w razie czego będzie go można poszywać, bo wściekłe zwierzę wydawało się nie tylko nie odpuszczać pogoni, ale biec z misją. Dopiero przebiegnąwszy około 2 kilometrów, znów się obejrzał. Bobra nie było nigdzie widać. Zwolnił więc. Nogi drżały mu nie wiadomo, czy bardziej ze strachu, czy zmęczenia. Foxy uspokoiła się nieco, choć nie spuściła gardy, co chwila oglądając się za siebie. Paweł wciąż musiał ją mocno trzymać, choć już teraz na smyczy. Minęli szpital, łąki i powoli doszli do domu, zupełnie nie rejestrując drogi. Stres powoli puszczał. Dopiero teraz w piersi pojawił się cały wachlarz emocji. Strach, ulga, poczucie zagrożenia i wolności, wdzięczność i radość, taki emocjonalny rollercoaster. Najważniejsze, że Foxy nic się nie stało. Nam obojgu, pomyślał, wchodząc do klatki. Przez kilka tygodni nie szedł już w tamte strony, a nocami nawiedzał go widok tego bobra na tylnych łapach, ogromnego jak King Kong, rozdzierającego bloki, by go znaleźć i rozerwać w zemście jak szmacianą lalkę.
Gdy szli na spacer, kątem oka widział, jak ów bóbr wyłania się z zarośli, gotów do ataku. Gdy w parku zapadła cisza, słyszał głośne chrobotanie zębów o drewno, tuż obok. Echo tej historii niesie się po osiedlu jeszcze dzisiaj. Dzikie zwierzęta nie na darmo nazywane są dzikimi. Czy wam też przydarzyła się jakaś taka historia? Czy wy tu w Radomiu spotkaliście jakieś zwierzęta, których się wystraszyliście? Zapraszam do komentarzy i żegnam Was już na dzisiaj. Dobranoc.